Dzień dobry, witajcie po dłuższej przerwie. Cieszymy się, że znów możemy przekazać Wam ciekawe informacje dotyczące możliwości wsparcia Waszych gospodarstw rolnych. Dzisiaj mamy dla Was najnowszy produkt skierowany dla rolników, a mianowicie niskoprocentowy kredyt płynnościowy. Agresja Federacji Rosyjskiej wobec Ukrainy spowodowała burzę na rynku rolnym. Niekontrolowany przepływ produktów rolnych z Ukrainy spowodował utratę płynności finansowej wielu polskich producentów rolnych. W obliczu tych wyzwań rolnicy potrzebują natychmiastowego wsparcia, aby utrzymać swoje gospodarstwa i przetrwać te trudne czasy. Ministerstwo Rolnictwa właśnie zaproponowało nową inicjatywę, która ma na celu wspieranie producentów rolnych w tych trudnych czasach. Przedstawiono plan niskoprocentowych kredytów dla rolników. Celem tej propozycji jest zapewnienie natychmiastowej pomocy w uregulowaniu zobowiązań finansowych związanych z prowadzeniem działalności rolniczej. Kredyt ten zostanie udzielony na pokrycie bieżących nakładów, które przyczyniają się do utrzymania płynności finansowej producentów rolnych. Niektóre z zakupów, które będą objęte tym wsparciem, obejmują kwalifikowany materiał siewny szkółkarski, nawozy mineralne, środki ochrony roślin, pasze treściwe, koncentraty paszowe dla zwierząt gospodarskich. Co więcej, program obejmuje również rolników zajmujących się pszczelarstwem. Będą oni mogli skorzystać z kredytu na zakup matek pszczelich i użytkowych reprodukcyjnych, co pozwoli im rozwijać swoje pasieki i zapewnić dalszy wzrost produkcji. Rolnikom prowadzącym uprawy w szklarniach i tunelach Ministerstwo Rolnictwa proponuje wsparcie na zakup materiałów opałowych, co pozwoli utrzymać odpowiednią temperaturę w tych specyficznych warunkach. Wśród wytycznych dotyczących kredytu znalazło się jednak ważne zastrzeżenie. Kredyt nie może zostać udzielony na spłatę kredytów przeznaczonych na zakup środków trwałych nabywanych w ramach realizacji inwestycji finansowanych ze środków PROW 27213 lub stanowiących koszty kwalifikowane w ramach działań PROW 2.14. Kredyt jest adresowany do różnych podmiotów prowadzących działalność rolniczą, ale istnieją określone warunki, które muszą oni spełnić, aby ten kredyt otrzymać. Osoby fizyczne, które chcą skorzystać z tego wsparcia, muszą posiadać pełną zdolność do czynności prawnych, co oznacza, że muszą być odpowiedzialni i świadomi swoich decyzji. Osoby prawne oraz jednostki organizacyjne, które również mogą ubiegać się o ten kredyt, muszą udowodnić swoją aktywność w rolnictwie i pokazać, że są wiarygodnymi partnerami dla banku. Kwota kredytów zostaje dostosowana do powierzchni użytków rolnych, które są w posiadaniu rolnika. Jeżeli gospodarstwo rolnika ma powierzchnię nie większą niż 50 hektarów użytków rolnych, może otrzymać kredyt w wysokości nawet do 100 tysięcy złotych. A dla tych rolników, którzy prowadzą gospodarstwa o powierzchni powyżej 50 hektarów i nie przekraczającej 100 hektarów, kredyt może wynieść nawet 200 tysięcy złotych. Producentom rolnym, którzy mają gospodarstwa o powierzchni powyżej 100 hektarów, ministerstwo oferuje kredyt o wartości do 400 tysięcy złotych. Powierzchnia gospodarstwa rolnego, na którą przeliczamy kwoty kredytu, uwzględnia powierzchnię użytków rolnych, które rolnicy posiadają na dzień złożenia wniosku o kredyt. Posiadanie oznacza zarówno własność, jak i dzierżawę czy użytkowanie wieczyste.
Oprocentowanie kredytu jest zmienne, co oznacza, że jego wysokość może ulegać zmianom w okresie kredytowania. Jednak co ważne, wnioskodawca, czyli rolnik, płaci jedynie 2% odsetek. Drugą część pokrywa Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Procedura ubiegania się o kredyt sprowadza się tak naprawdę tylko i wyłącznie do złożenia wniosku i załączników do wniosku. Wymaganymi załącznikami są m.in. oświadczenie o zagrożeniu utraty płynności finansowej oraz innych dokumentów, które wymagają poszczególne banki. Jeśli interesuje Was pozyskanie tego kredytu, zapraszamy Was do kontaktu. Mamy podpisane umowy z bankami, które zapewniają szybką i sprawną procedurę rozpatrywania wniosku. Pamiętajcie, że kredyt ten mogą przyznawać tylko banki mające podpisaną umowę z Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa o współpracy. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszamy do kontaktu.